Ciągle czymś się martwisz? Rozpamiętujesz przeszłość albo stresujesz się przyszłością? Spokojnie. Filozofowie od wieków zastanawiali się, jak uwolnić się od nadmiernych trosk. W tym filmie poznasz trzy sprawdzone metody, które pomogą ci mniej się przejmować i odzyskać spokój. Metoda pierwsza. Nie daj się manipulować opiniami innych. Czasami wydaje nam się, że musimy spełniać oczekiwania, dostosowywać się do norm i nieustannie dbać o swoją reputację. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wiele energii poświęcasz na martwienie się tym, co inni o tobie myślą? Filozofia cyników, a szczególnie Diogenesa z Synopy, pokazuje nam, że prawdziwa wolność zaczyna się tam, gdzie przestajemy zabiegać o aprobatę otoczenia. Był on znany ze swojego radykalnego stylu życia. Mieszkał w beczce, nie przywiązywał wagi do bogactwa ani pozycji społecznej. Nie martwił się tym, co pomyślą inni, ponieważ wiedział, że opinia społeczeństwa to jedynie iluzja, coś, co może zmieniać się z dnia na dzień, ale nigdy nie ma realnej wartości. Gdy Aleksander Wielki zapytał go, czy może spełnić jakieś jego życzenie, Diogenes odpowiedział: tak, odsuń się, bo zasłaniasz mi słońce. Dla cynika najważniejsza była wewnętrzna wolność, niezależność od cudzych oczekiwań. Jak więc zastosować tę filozofię w codziennym życiu? Zacznij od prostego ćwiczenia. Przypomnij sobie sytuację, w której martwiłeś się, co ktoś o tobie pomyśli. Może był to moment, gdy bałeś się odezwać na spotkaniu, założyć coś odważniejszego lub powiedzieć, co naprawdę myślisz. Teraz zapytaj siebie, czy ta opinia naprawdę miała jakiekolwiek znaczenie? Czy cokolwiek zmieniła w twoim życiu? W większości przypadków odpowiedź brzmi nie. To nie znaczy, że mamy być niegrzeczni czy lekceważyć innych. Chodzi o to, by przestać nadawać opiniom ludzi większe znaczenie niż naprawdę mają. Czy naprawdę chcesz podejmować życiowe decyzje tylko po to, by zdobyć aprobatę kogoś, kto za chwilę o tobie zapomni? Cynicy radzili, by zamiast tego skupić się na własnych wartościach i żyć w zgodzie z sobą. Gdy czujesz presję społeczną, przypomnij sobie jedno pytanie. Czy to, co robię, jest zgodne z moimi wartościami? Jeśli tak, rób to, niezależnie od tego, czy ktoś cię skrytykuje, czy pochwali. A jeśli nie, to może czas przemyśleć, dlaczego w ogóle to robisz. Innym ćwiczeniem, które polecałby Diogenes, jest celowe wystawianie się na ocenę innych i nauczenie się, że ich reakcje nie mają nad tobą władzy.
Możesz spróbować ubrać się inaczej niż zwykle, powiedzieć głośno coś, czego normalnie byś nie powiedział, albo zrobić coś, co wydaje ci się lekko niewłaściwe. Zobaczysz wtedy, że świat się nie zawali, a ty poczujesz większą wolność. Warto też pamiętać, że większość ludzi jest zbyt zajęta sobą, by naprawdę przejmować się tobą. To jedna z najprostszych, ale i najtrudniejszych do zaakceptowania prawd. Inni ludzie myślą o tobie znacznie rzadziej, niż ci się wydaje. Filozofia cyników uczy nas, że im mniej zależy nam na cudzej opinii, tym łatwiej jest osiągnąć spokój i szczęście. Diogenes pokazał, że można żyć bez strachu przed oceną i nie przejmować się konwenansami, a w zamian zyskać prawdziwą wolność. I choć nie musimy od razu mieszkać w beczce, warto codziennie zadawać sobie pytanie, czy moje życie jest moje, czy żyję według oczekiwań innych. Jeśli zaczniesz działać zgodnie z tą myślą, szybko zauważysz, jak wiele zbędnych trosk po prostu znika. Metoda druga, filozofia płynności. Nic nie trwa wiecznie. Czy zdarzyło ci się kiedyś przejmować czymś tak bardzo, że nie mogłeś przestać o tym myśleć? Może był to problem w pracy, konflikt z bliską osobą albo niepewność o przyszłość. W tamtym momencie wydawało się, że to wszystko jest przytłaczające i nie ma końca. Ale spójrz na to teraz. Czy to nadal ma dla ciebie takie samo znaczenie? Prawdopodobnie nie. I właśnie to jest istotą filozofii Heraklita. Wszystko płynie, nic nie jest stałe. A każda sytuacja, która teraz cię martwi, w końcu przeminie. Ten grecki filozof żyjący ponad dwa tysiące lat temu zasłynął ze słów: niepodobna wejść dwa razy do tej samej rzeki. Oznacza to, że świat jest w ciągłym ruchu, a wszystko, co nas otacza, zarówno rzeczy dobre, jak i złe, nieustannie się zmienia. Problem, który dzisiaj wydaje się ogromny, za tydzień może być tylko bladym wspomnieniem. Ale dlaczego tak trudno jest nam to zaakceptować? Często podświadomie próbujemy zatrzymać czas. Gdy dzieje się coś złego, mamy wrażenie, że ten stan będzie trwał wiecznie. Gdy jesteśmy szczęśliwi, boimy się, że moment ten przeminie. Ale Heraklit uczy nas, że zmiana to nie wróg, to naturalna kolej rzeczy. Jak można praktykować tę filozofię w codziennym życiu? Zacznij od prostego ćwiczenia. Pomyśl o czymś, czym martwiłeś się rok temu. Może był to egzamin, który wydawał się końcem świata. Może kłótnia, która wydawała się nie do naprawienia. A może strata, która wydawała się nie do przeżycia. Dziś te emocje są inne, słabsze lub całkiem zniknęły. To dowód na to, że żaden stan nie trwa wiecznie. Kolejnym krokiem jest zadawanie sobie pytania, czy to będzie miało znaczenie za rok, a za pięć lat?
W większości przypadków odpowiedź brzmi nie. Jeśli więc coś nie będzie miało znaczenia w przyszłości, czy warto poświęcać temu tyle energii teraz? Heraklit uczy nas także, że opór wobec zmian prowadzi do cierpienia. Jeśli nie chcemy pogodzić się z tym, że życie jest płynne, każda niespodziewana sytuacja będzie nas ranić. Tymczasem, gdy zaczynamy traktować zmienność jako coś naturalnego, łatwiej jest nam przyjmować zarówno porażki, jak i sukcesy. Co więcej, ta filozofia działa także w drugą stronę. Kiedy doświadczamy czegoś dobrego, powinniśmy w pełni się tym cieszyć, zamiast martwić się, że to minie. Bo minie, ale to nie znaczy, że nie warto tego doceniać. W praktyce możesz ćwiczyć akceptację zmienności poprzez małe kroki. Gdy coś idzie nie po twojej myśli, zamiast się złościć, powiedz sobie, to tylko chwilowy etap. Możesz także prowadzić dziennik i zapisywać swoje obawy, a potem wracać do nich po czasie, by zobaczyć, jak wiele rzeczy, którymi się przejmowałeś, ostatecznie przestało mieć znaczenie. Heraklit przypomina nam, że nic nie jest na zawsze. Ani ból, ani radość, ani problemy, które wydają się nie do rozwiązania. Gdy nauczysz się patrzeć na życie jak na płynącą rzekę, zobaczysz, że martwienie się czymś, co i tak się zmieni, nie ma sensu. Bo w końcu wszystko przemija i to może być twoje największe wyzwolenie. Afirmacja życia. Przyjmij trudności jako część swojej siły. Życie nie zawsze jest łatwe. Każdy z nas napotyka trudności, porażki, ból i niepewność. Czasem wydaje się, że te wyzwania są zbyt wielkie, by sobie z nimi poradzić. Ale co, jeśli spojrzymy na nie inaczej? Co, jeśli to właśnie trudności nas kształtują? Friedrich Nietzsche, jeden z najbardziej wpływowych filozofów z dziewiętnastego wieku, uważał, że cierpienie nie jest czymś, czego powinniśmy unikać. Przeciwnie, to ono buduje naszą siłę i charakter. Nietzsche napisał kiedyś słynne zdanie: co nas nie zabije, to nas wzmocni. To nie tylko motywacyjny slogan, ale głęboka filozoficzna myśl. Według Nietzschego ból i trudności są niezbędne do rozwoju. Nie powinniśmy przed nimi uciekać, powinniśmy je zaakceptować i wykorzystać jako paliwo do stawania się silniejszymi. Ale jak to zrobić? Przecież kiedy coś nas boli, fizycznie lub emocjonalnie, chcemy, żeby jak najszybciej przestało. Nietzsche jednak radził, by nie traktować cierpienia jak wroga, lecz jak nauczyciela. To, co nas spotyka, nie jest przeciwko nam. To część procesu, który może nas ukształtować. Spójrzmy na sportowców. Aby osiągnąć mistrzostwo, muszą przechodzić przez trudne treningi, pokonywać swoje słabości i znosić ból mięśni. Jeśli ktoś chce uniknąć wysiłku, nigdy nie stanie się silny. To samo dotyczy życia. Aby rozwijać swój charakter, trzeba zaakceptować wyzwania.
Jak więc zastosować tę filozofię w praktyce? Zacznij od zmiany sposobu myślenia. Zamiast pytać, dlaczego to się dzieje, zapytaj, co mogę z tego wynieść. Gdy doświadczasz trudności, spróbuj dostrzec, czego możesz się nauczyć. Może stajesz się bardziej odporny. Może zdobywasz cenną lekcję. Może odkrywasz, co jest dla ciebie naprawdę ważne. Nietzsche mówił także o amor fati, miłości do swojego losu. Chodzi o to, by nie tylko akceptować rzeczywistość, ale wręcz ją przyjmować z entuzjazmem, nawet jeśli jest trudna. Zamiast narzekać, że życie rzuca ci kłody pod nogi, możesz nauczyć się widzieć w nich okazję do wzrostu. Aby ćwiczyć taką postawę, warto prowadzić dziennik trudności. Zapisuj w nim rzeczy, które cię spotykają, a następnie spróbuj znaleźć w nich coś pozytywnego. Może coś poszło nie tak w pracy, ale dzięki temu nauczyłeś się czegoś nowego? Może ktoś cię zawiódł, ale to pomogło ci lepiej rozumieć ludzi. Po kilku tygodniach zauważysz, że twój sposób myślenia zaczyna się zmieniać. Nietzsche wierzył, że wielcy ludzie nie powstają w komforcie, lecz w ogniu trudności. To właśnie cierpienie i wyzwania tworzą silne charaktery. Jeśli spojrzysz na swoje życie przez ten pryzmat, zobaczysz, że każda trudność, której doświadczasz, to cegiełka, która buduje twoją wewnętrzną siłę. Podsumowując, nie bój się trudności. Nie walcz z nimi. Wykorzystaj je. Gdy coś cię spotyka, powiedz sobie, to mnie wzmocni. Bo jeśli naprawdę w to uwierzysz, żadna przeszkoda nie będzie w stanie cię zatrzymać. Te trzy filozofie mają jedną wspólną cechę. Wszystkie pomagają nam przejść przez życie w sposób bardziej świadomy, spokojny i pełen mocy. Każda z nich pokazuje, że prawdziwa siła nie polega na unikaniu trudności, ale na umiejętności ich akceptacji i wykorzystania dla własnego rozwoju. W życiu nie możemy kontrolować wszystkiego, ale możemy kontrolować naszą reakcję na to, co się wydarza. Przyjmując zmienność, akceptując trudności i odrzucając presję społeczną, zyskujemy wewnętrzną wolność, której nic nie jest w stanie odebrać. Pamiętaj, że nie musisz się martwić, masz w sobie wszystko, co potrzebne, by stawić czoła wszelkim wyzwaniom.